Przemocy doświadcza nawet 800 tysięcy Polek w wieku od 16 do 60 roku życia. Przemoc przybiera różne znamiona i zawsze odciska swoje piętno. Z raportu Komisji Europejskiej wynika, że w czasie pandemii kobiety częściej znajdowały się w sytuacji kryzysowej.
Przez dłuższy okres swojego związku słyszymy, że się do czegoś nie nadajemy, na przykład, tak, kobieta to słyszy, że nic nie potrafi zrobić, tak, czasami nawet nie pozwalano jej, żeby płaciła rachunki, tak, tylko to wszystko reguluje mąż czy partner, więc ona później wychodzi z takiego domu z przekonaniem, że rzeczywiście się do niczego nie nadaje. Oprócz tego jest też wstyd, poczucie takie niskie własnej wartości, więc jeśli ona będzie szła w to życie takie społeczne, więc najpierw też musi troszeczkę odbudować siebie, nie? I od tego właśnie no, my tutaj jesteśmy, żeby w te takie pierwsze, jakby to powiedzieć, pomóc jej pokonać te bariery.
W zdecydowanej większości ofiarami są kobiety, które doświadczają przemocy fizycznej, psychicznej, ekonomicznej czy seksualnej. Niejednokrotnie ze względu na uzależnienie ekonomiczne, brak wsparcia i perspektyw oraz wiary we własne możliwości w zjawisku przemocy pozostają wiele lat.
Bardzo często z tymi kobietami, z którymi mamy tutaj do czynienia, to są kobiety, które poczucie własnej wartości na tyle, ile jeszcze tam mają, to czerpią z tego, że właśnie mają tego partnera, tak? Że mimo wszystko, jaki ten partner jest, ale on jest, ja tego partnera mam. Nie? Tu jest właśnie też w tym problem, że jakby bywa tak, że kobiety, które się tutaj zgłaszają, nie do końca jakby potrafią przyjąć to, że są ofiarami, tak? I że doświadczały tej przemocy, że doświadczają tej przemocy.
Przy Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie w Koninie działa sekcja poradnictwa rodzinnego i interwencji kryzysowej. Placówka zapewnia schronienie oraz kompleksowe wsparcie.
Psychologiczno-terapeutyczne, na pewno jest no, bytowe, no i to finansowe takie wsparcie mają.
Również i prawne, ponieważ pracownik socjalny też jakby kieruje, jeśli widzi ku temu zasadność, uregulowanie niejednokrotnie kobiety, te, które się tutaj znajdują, to jest przede wszystkim czas dla nich taki na odzyskanie właśnie tego poczucia bezpieczeństwa, tak, tej akceptacji samej siebie, tak, jakby zderzenia się z tą sytuacją, że no, muszę sobie z tym wszystkim dać radę, tak.
Prawne, tak,
Doświadczenie przemocy prowadzi do obniżenia poczucia własnej wartości. U dzieci, które nie doświadczyły przemocy, ale były jej świadkami, występują zaburzenia w sferze psychofizycznej i społecznej. Praca z ofiarą przemocy to długi i złożony proces obejmujący szereg aspektów psychologiczny, ekonomiczny czy prawny. Osoby dotknięte przemocą mogą szukać pomocy, dzwoniąc na niebieską linię pod numer 800 120 002.